Lewa ręka na czerwone. Na... Lewa ręka na żółte dla Fea.
Ej, nie utrudniaj.
Dawaj tam dalej.
No.
Jurek?
Lewa noga na żółte. Znaczy na niebieskie. Na niebieskie, lewa noga na niebieskie.
Lewa noga na niebieski. Moment. No. Dawaj pójdź.
Pomyśl, pomyśl. Na niebieskie. Lewa.
No bardzo trudno.
Nic się nie stało.
Jak to?
Dobrze.
Nie!
Prawa ręka. Nie, sorry, prawa noga na niebieskie.
Co? Daj, stary.
No to się robi.
Daj. No raz. Tak, teraz ja chyba.
Rodzic?
Prawa ręka na żółte.
A ja?
Ćwiczę.
Coś jeszcze?
Dajesz?
Szybko, szybko, już jest,
Jest!
Już, już.
jest, jest, jest.
<laughs>
Prawa noga na niebieskie.
Pierdoliło cię chyba.
Prawa noga niebieskie.
Tu masz, tu masz, jak coś.
Do przodu albo do tyłu. Do przodu albo do tyłu.
Moment. Muszę to przemyśleć.
No, daj. Nie depczę.
Mam to, mam to, mam to!
Ani mnie. Prawa noga.
Moment, jeszcze nie.
Noga.
Prawa noga na niebieskie.
Nie wiem, co tutaj ja wiem,
Nie wolno ci odrywać tej chyba prawej nogi.
Nie no kurwa, to się...
Już?
To jest wykonalne.
Nie.
W jedną konkretną stronę. Do przodu dajesz. Do przodu dajesz. Nie masz wyboru, stary.
No przecież upadnę, to
Nie tylko
Ej, no dawaj, Sofia!
przesuń się.
górą, nade mną.
Ej, spokojnie, już
Nad nimi
Prawa noga.
nie spychaj.
stań.
Nie pchaj się!
No nie pcham się! Nie pcham się, zrób mi lusta jak wtedy.
Nie mogę! Się przewrócę.
Dobra, odpadam, nie ma sensu.
Teraz prawa noga górą.
No to dajesz? Poczekaj. Kolego?
No kurwa, znowu.
No ja nie widziałem, no to...
Ale my już wiemy, że mówisz.
Ja się nie mogę wypowiadać.
To była taka historia, bo
No ja słyszałem,
My wiemy, Ruda, pokaż cycki, no.
ja słyszałem historię, to była historia Ruda pokaż cycki.
Ale wracając do pokaż cycki, jest dobry aparat. W telefonie. To lubię Edgen. Normalnie jak pod koszulkę wkładasz jakiś napis, to widzisz ten napis. I jak robisz zdjęcie, to widzisz cycki.
Młoda jestem, mogę się cieszyć, tak? Stara będę, to będą wisieć, teraz się mogę cieszyć. Taka jest prawda, tak?
Zaraz padnie.
Prawa ręka.
Ej, no No bez jaj, w dupie będą kurna.
A ja lewa ręka zielona.
No to się schyl, no!
Ba, bi, ba.
No jedziesz.
No dobrze, no.
Andrzej.
Nic nie rób, bo rudej nie będzie wzięła.
Lewa ręka żółta.
Au, Basia.
No, tak chyba nie wolno robić, żeby zdejmować nogę.
No to nie ja mówię.
A ja mogę robić.
Sylwia.
No.
Lewa stopa niebieski.
Mam!
No to przesuwasz.
No to Nina.
Basia, lewa ręka żółty.
Dajesz.
Tomek, prawa stopa żółty.
Ja bym jej tego nie zaliczył.
To nie jest zaliczone.
Schyl się mocniej.
Dobra, no powiedzmy.
Tomek, prawa stopa żółty.
Jeżeli nie, to przegrywasz.
Bo on nie zrobi tego.
No dasz radę, no! Ty nie dasz rady.
Dajesz radę!
Dałem!
Andrzej. Prawa stopa czerwony.
Nie,
Jest okej? Sylwia! Prawa ręka niebieski. Proszę.
A przepraszam, czy jest przerwa na siusiu?
Lewą nogę zielony!
Lewa ręka żółty!
Pauza, pauza.
Lewą nogę zieloną, ona musi lewą nogę
Lewa, Basia, lewa ręka żółty.
Ale ja lewa ręka, ja żółty dałam tutaj, stąd tutaj.
Dobra, Tomek.
No.
Prawa stopa niebieska. Do tyłu. Dawaj do tyłu prawą stopę.
Ja mogę masz nie zauważył nawet.
Andrzej.
Tak.
Prawa ręka czerwony. Sylwia.
Ej, nie rób mi tak, bo teraz
Nie możecie ruszać.
Lewa ręka czerwony.
Gdzie jest
Basia. Prawa ręka żółty.
Prawa ręka. Ej, tu masz stopę, nie masz.
Ale oderwałaś drugą rękę.
Nie możesz.
A nie. Nie, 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 dobrze, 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 dobrze,
Mam widok na dupę i plecy.
A Tomek?
Andrzej.
Ale a Tomek!
Aha, Tomek, przepraszam. No to lewa ręka niebieski.
To niebieskie?
O kurde.
Pod spodem.
Tu jest jeden między
Pod Andrzejem,
Między nogami, włóż między nogi.
Lewa, lewa, dobra, pod Andrzejem.
Nie możecie się przewrócić.
Ta jest zajęta.
Andrzej.
No właśnie.
No, teraz. No.
Andrzej, lewa stopa niebieski.
Dobra, dziewczyny, czy ten niebieski przedostatni jest wolny?
Który?
Tak.
Dobra.
Pchają się na mnie!
Nie można, tak?
Nie można.
Pokojówka na maksa.
Jak się ktoś przewróci, to przegrywa.
Nie ma trzymania.
Nie ma Andrzej jeszcze.
Już?
Jest. Sylwia.
Tylko powiedz prawa noga to po prostu
Lewa ręka żółty.
Żółty? Gdzie jest żółty?
Haha. No.
Basia.
Proszę, coś łatwego.
Lewa ręka żółty.
Lewa ręka.
Tomek.
No.
Prawa, znaczy lewa stopa. Niebieski. Nie masz?
Nie ma wolnych niebieskich chyba.
Mówiłam, że głupia jest ta gra.
Jest tam jeden.
Jest tam jeden.
Wolne podała.
Podnieś nogę i do przodu.
Ale gdzie do przodu, jak to jest trzema ręką?
Podnieś tutaj nad Andrzejem.
A mogę tak zrobić? O tak?
Nie.
Nie, nie można.
Masz rękę tam, gdzie trzymałeś.
To moja jak coś, ała.
Musisz niestety.
To ja robię tak, o tak, o tak, o tak, o tak.
Ale ona ucieka z tą nogą. Nie, poczekaj, bo Tomasz wypadł.
Ja wypadam. O Jezu.
Dobra, Andrzej.
Teraz
Lewa ręka zielona.
Ale kto?
Ja?
Andrzej.
Ten, kto pierwszy wygrał, tak?
Chciała prawą na zieloną.
Tak? No.
Sylwia, lewa stopa żółty.
Cześć.
Basia.
No.
Lewą stopę zielony.
Czerwony.
Lewa ręka.
Czerwona. Andrzej. Lewa ręka zielona. Sylwia. Lewa ręka zielony.
Czy ja mogę coś bardziej kreatywnego?
Basia, prawa ręka zielony.
Jasne! Kolanem po żołądku.
Znowu ręka, lewa. Andrzej, czerwona. Ręka.
Basia, musisz wygrać, bo jako pierwszy ja wygrałem, to ty ostatni.
Lewa czerwony.
Wiem!
Coś tu ściąga.
Dobra, ale ja to złapię i zrobię pół. Czekaj. Dobra?
Możecie ich położyć, żeby się...
Mam.
Sylwia. Lewa, prawa ręka czerwona. Sylwia.
No dobra.
Basia. Lewa stopa czerwona.
Gdzie mam czerwony pod nogami?
Jeden do tyłu za moją ręką.
Jak przewrócisz się, to przegrywasz.
Jak przewrócisz mnie kolanem,
Cześć.
ona mnie przewróci. No i dostałem teraz kolanem po żołądku i przegrałem czy co?
No, przegrałeś.
Przepraszam, to mogę spychać przeciwników?
Nie.
Jak to nie? Przed chwilą dostałem.
Ale dałeś się
Ej, ty mnie zepchnąłeś.
Aha, dobra. No to sorry. Dałem się przewrócić, dostając kolanem w żołądek, który się nie ruszało nawet w tej rundzie, tak?
Przepraszam bardzo, dobra.
Pretensje.
Nie pretensje, się pytam zasady. Nie, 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 stój, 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 stój,
Masz kartkę?
Nie dam rady już stać.
Jak nie dasz? Już masz spokojnie, rozłożone.
Ja czekam, bo ja kręcę.
Kastis mówi, że przegrała ten, a Kastis
No kto się przewrócił, to przegrał, nieważne w jaki sposób.
Aha, czas, ale ja tu jestem, obawiam się
Ale nie mówię o tym, żeby robić
Teraz zostałyście dwie na planszy. Teraz zostałyście dwie na planszy.
Dlaczego? Sądzę, że wygram w tym momencie z Kasem.
Teraz zostałyście dwie na planszy, więc robicie ruchy równocześnie, okej?
No.
Jednocześnie.
Nie, nie, Kas, naprawdę.
Lewa ręka zielona.
Ja teraz dostałem w żołądek nogą, która się nie poruszała.
Moją nogą.
Lewa stopa czerwona.
Pomijam, kto mi to zrobił w tym momencie, pytam o zasady, nie o osoby.
Prawa ręka czerwona.
Noga nieporuszająca się mnie przewróciła.
Obydwie równocześnie.
No i co? To ja tak sobie mogę przepychać ludzi?
Lewa ręka czerwona.
To jest moje jedyne pytanie w tym momencie.
Lewa ręka zielona.
Laski, laski, kultura gry wymagałaby, żeby nie robić tego. Ale czasami się po prostu zdarza.
Lewa stopa czerwona.
Nie, no dobra, ja się zgadzam, no
Niechcący.
Lewa stopa?
okej. Powinniśmy grać dla fanu i w tym momencie zasady traktujemy luźno, jest okej.
No, mniej więcej.
Okej.
I na tym zostańmy. Dobra, niech tak będzie.
Boże, lewa ręka czerwona. Pamiętajcie, która nie wejdzie, nie zmieści się, odpada.
Ale mamy tę samą.
Odpadła pierwsza
Nie, to jeszcze nie, to jeszcze raz
Nie.
Nie odpadła, ja mam rękę tutaj.
No nie, słuchajcie, jeżeli są zajęte wszystkie pola, to losujemy jeszcze raz.
Nie, dobrze. No już.
Już są teraz. Kręci dalej.
Prawa stopa niebieski.
Prawa stopa niebieski. A przewróć mnie
To akurat małe.
Na czerwony.
Prawa stopa. To było.
Wracaj.
Dobra.
Ja chcę zielony! Wszystko jedno.
Prawa stopa zielona.
Ale nie prawą stopą, no!
Ten ma taki jak ten.
Ej, akurat miałaś łatwo prawą stopą.
Nie ma!
No.